Joanna Śledziona, dietetyk, zielarz, technolog żywności, towaroznawca żywności. Dzisiaj opowiem Wam o zdrowych nawykach żywieniowych. Dlaczego tak trudno wprowadzić jest zdrowe nawyki żywieniowe dla siebie najpierw, później dla całej rodziny, a tak naprawdę w pierwszej kolejności dla siebie, bo te osoby, które wprowadzają jako pierwsze zdrowe nawyki żywieniowe do swojej rodziny, są jakby motorem dla reszty. I jak już ta osoba odnajdzie swoją ścieżkę, to bardzo łatwo wprowadza pozostałych członków do tego, aby te zdrowe nawyki również u nich królowały. Jakby to się zazwyczaj jest automatyczne, odbywa się automatycznie. Więc tak, w pierwszej kolejności większość osób myśli, że zdrowe nawyki żywieniowe jest to taki hardcore, taka dieta, że musi się to wszystko odbywać w 100% efektywności. Nie ma w ich sposobie myślenia takiego flow, takiego, że niech to idzie powoli, niech ja się uczę tego wszystkiego, raz coś wyjdzie, raz coś nie wyjdzie. Raczej mamy taką tendencję do tego, że jest to taki bodziec, przy którym się budzimy zazwyczaj rano i mówimy: dobra, od tego i tego momentu zaczynam robić to, to i to i w ogóle zaczynam używać wszystkich super rzeczy, zero cukru i w ogóle, i w ogóle, i w ogóle. I założenia są jak najbardziej fajne, natomiast problem później wymaga w realizacji, bo żeby rozpocząć zdrowe nawyki żywieniowe, my musimy poznać nasz problem. Czyli na samym początku warto przyjrzeć się, jaki teraz jest mój styl życia. Czyli o której wstajemy, o której kładziemy się spać, jak jemy, dlaczego tak jemy, czy brakuje nam czasu, czy pomysłu, czy chęci, czy jesteśmy zbyt zmęczeni, gdzie następuje spadek energetyczności, czyli taka apatyczność, takie zmęczenie. I ja zawsze swoim takim przyszłym pacjentom przed pierwszą wizytą polecam, żeby to wszystko sobie zapisali. Czyli żeby sobie zrobili taką papierową analizę z ostatnich 2 tygodni. Zapisywali, jak się czują, czy mają siłę, czy nie mają siły, bo często pacjenci, którzy do mnie trafiają, to są osoby, które nie tylko są otyli, czy mają nadwagę, ale mają na przykład bardzo niskie libido, apatyczność, zmęczenie. Wszystkie badania, wszystkie wyniki pokazują, że jest ok.
I zazwyczaj jest tak, że jakiś tam lekarz kieruje do mnie, żeby spróbować po prostu zdrowych nawyków żywieniowych. Jak oczywiście przeprowadzi wywiad, co się u danej osoby dzieje, taki szerszy. I to jest taki pierwszy podstawowy błąd tutaj tych osób, to takie założenie, że musi się to udać. I dlatego ta papierowa wersja jest tak bardzo ważna, bo jeżeli my coś przelewamy na papier, to my sobie doskonale zdajemy sprawę, co jest nie tak. Bo często jest tak, że pacjent przychodzi i mówi, a ja jadłem to i to i to, a ja jadłem, w zasadzie to jem warzywa, a ja się pytam, ile tych jesz tych warzyw, a on mówi mi, że on, no w zasadzie to plasterek pomidora tu, plasterek tu, plasterek tu, ale warzywa są. Więc ten etap <laughs> komunikacji może być zaburzony przez to, że my żyjemy w takim pośpiechu, a jak my się przygotujemy i sobie zapiszemy, to do samych nas dojdzie informacja, jak wygląda naprawdę dana sytuacja. I to jest bardzo ważne. I jeżeli my mamy taki plan papierowy, to następnie przechodzimy do robienia schematu żywieniowego, ale nie schematu idealnego, z tym, jakby było idealnie otrzymywać wszystkie witaminy i minerały, żeby jeść co tyle i co tyle, albo żeby mieć taki albo taki pas, bo nieraz się to po prostu nie uda, bo prowadzimy taki, a nie inny styl życia, albo mamy małe dzieci, albo mamy pracę, która wymaga od nas dużej dyspozycyjności, albo nieraz pracujemy w nocy i to musi być schemat idealny dla nas, a nie idealny dla trendów, które obecnie panują. I to jest bardzo, bardzo ważne w tym momencie. I jeżeli my sobie z tego zdamy sprawę, to wtedy tą kartkę, którą poprzednio przygotowaliśmy z tymi naszymi starymi nawykami, możemy przeanalizować i przerobić na te nowe nawyki, te dobre. I na początku robię to zazwyczaj ja i pytam się o zgodę danej osoby, czy to będzie pasowało, czy to nie będzie pasowało, a następnie uczę tą osobę, bo nasz styl życia pewnie będzie się zmienił, jak zmieniać, aby ten schemat żywieniowy był indywidualnie dopasowany. Ale schemat żywieniowy to jedno, a drugie to jest nasze takie pozwolenie mentalne, że nieraz coś się nie uda. Że przygotujemy sobie piękny posiłek, który na przykład nam skiśnie, bo będzie gorąco, a przed nami lato. I wtedy musimy wiedzieć, mieć tą świadomość, że ten schemat żywieniowy musi być w taki sposób ułożony, że pójdziemy do, już nie chcę mówić nazwami, przysłowiowego supermarketu albo małego sklepiku i będziemy wiedzieć, co kupić albo co zamówić, żeby wybrać mniejsze zło. Dzięki temu tworzymy systematykę jedzenia, dzięki temu tworzymy naszą pewność siebie i dajemy sobie przyzwolenie do tego, takie psychiczne, że możemy popełniać w cudzysłowie błędy, ale ja bardzo tego słowa nie lubię, błędy, dlatego że to nie są błędy. Czasem po prostu tak jest. Przyjdziemy do kogoś, on upiecze ciasto, zjemy te ciasto, nie powinniśmy jeść tego ciasta. Okej, to zjem, nie wiem, więcej warzyw na kolację. Tak żebyśmy my wiedzieli, co robić w takich sytuacjach życiowych. Albo wyjedziemy sobie na tydzień na wakacje do jakiegoś obcego kraju, ta kuchnia nie będzie zbyt zdrowa, będziemy chcieli ją spróbować, no i szkoda by było jej nie spróbować, prawda? Ale jeżeli my będziemy mieli podstawowe założenia i takie przyzwolenie na to, że mogę spróbować, no ciekawość mnie tutaj kusi, wezmę mniejszą porcję, ustalimy sobie pewne rzeczy, których się trzymamy, które są nie do ruszenia, a te, które są do ruszenia, to wtedy naprawdę my psychicznie będziemy odpoczywać, bo ja zawsze mówię swojemu pacjentowi, że tak naprawdę największą wygraną dla niego nie jest to, że on cały czas będzie się zmuszał do tego, żeby nie jeść tego słodkiego, będzie walczył o to, żeby nie jeść tego czy tamtego, tylko żeby on zjadł, poszedł sobie na kawę, na ciastko, zjadł pół i powiedział: o kurczę, jest mi bardzo słodko, wystarczy mi pół, pół wezmę na wynos, zjem sobie jutro. I to jest nasz największy sukces, jeżeli chodzi o nasze zdrowie żywieniowe, bo zdrowe nawyki żywieniowe, odpowiedni schemat żywieniowy powoduje to, że nam jest lekko, łatwo, przyjemnie, jesteśmy najedzeni, ale nie głodni, nie przejedzeni, mamy energię, mamy siłę, a nasza tkanka tłuszczowa zbędna jakby z automatu się redukuje, bo jeżeli mamy siłę, energię, to wprowadzamy aktywność. Jak nam się to zaczyna podobać, bo ta siła, energia jest, to wprowadzamy większą aktywność i nam się chce. Dlatego to jest bardzo, bardzo ważne i dlatego tak bardzo zachęcam i walczę o to, żeby, nie wiem, walczę to może zbyt duże słowo, ale chcę, aby te nawyki żywieniowe były taką podstawową rzeczą, którą kierują się osoby młode, starsze, bo to naprawdę daje siłę, energię i zdrowie. Jest podstawą tak naprawdę zdrowia, bo pamiętajmy, jesteśmy tym, co jemy i wszystko ma swoje podłoże, właśnie bierze się z jedzenia.